Cześć, siemanko, witajcie. Witam Cię ze słonecznej Irlandii, dzisiaj północnej. No, dawno mnie nie było, bo byłem w fajnym miejscu. No ale jak już jestem, to zobacz, co tu się porobiło i dlaczego tak wyszło. No, truskawki, no jak truskawki, nie wszystkie zostały zjedzone. No wyjechałem, ale te na dworze to się jakoś trzymają. Na dworze, na zewnątrz. Te, co deszcz na nie nie padał, to takie sobie. Trochę powiędły. A lało. Tak przyjechałem, zmokłem idąc z dworca. Jak szczur. Wszystko mokre, plecak. No dosłownie wszystko. No i dzisiaj jakoś tak odpuścił lekko deszcz. Chociaż zimno jak choina. Gdzie to do pogody tej, co miałem. No i zobacz, jak to rośnie. Tu się wywrócił. Bo tam miał sucho. Jeden tylko urósł, ten chyba środkowy. Te sklepowe tak przyschnięte już są. Dość konkretnie. No jeszcze da się odratować coś tam. Te suche poobrywam. Bez mnóstwo jeszcze zielonych pomidorów. Ale widzisz, jak to już jest. No tak jak więdły, tak się rzuciły na dół. I tyle. Ale są, jak widzisz, są czerwone, jeszcze nie zbierałem. Mówię, pokażę, no. No i pokazuję. A w środku też bałagan jest. No dużo podlałem, jak przyjechałem. No masę wody poszło. Wiesz, lałem, lałem, żeby tę suchą ziemię zwilżyć. Tu zobacz. Też widać suchości. Te niektóre nie dały radę. Nie dały w ogóle. Te tu z tej strony, co to były Azteki jakieś. Ślimaki po nich chodzą, widzę, bo się świeci. Ale tak ogólnie coś jest. Mimo tego zaniedbania. Zobacz, te z tej strony to samo. Coś tam jest, czegoś tam nie ma. No i mnóstwo kwiatów, nie? Czyli pogoda była taka se. Urosło, ale mało czasu w ciepłym miało i to tak wygląda. Tutaj o jakiś odpad, usech całkiem, inne jakoś dają radę.
Tego musiałem podeprzeć nawet, zobacz. Tak mniej więcej, bo jeden został, tamten zobacz, nie ma go. Ten tu zwiędł. No ale niektóre są. Taka pogoda. Zobacz, tutaj było ich 4. Został jeden i to nie wiadomo, czy da radę, czy nie. No tu jest ich więcej. Może szybciej wodę łapały tu z dachu. No nie najlepiej mnie to wygląda. Chociaż nie jest źle, bo coś jest. A te, co stały na dworze, ja przyniosłem je to tutaj, postawiłem na stół. Mówię, trochę liści oberwę, bo niektóre brzydko wyglądają, już jakby choroby je brały. No ale niech sobie jeszcze tutaj pobędą. Tu może będzie im troszkę cieplej. No truski, jak widzisz, te wyschnięte całkowicie. Tak lałem wczoraj, lałem, lałem. Mimo że deszcz padał, tutaj nie zaciąga deszczem, także wiesz, o co chodzi. Podlać trzeba. No bardzo długo mnie nie było, także dla takich roślin to jest jednak wyzwanie. Tam też były trochę suche. Winogron się rozrósł, jak dżungla mi się tu taka zrobiła. Nie widzę owocków. O, chociaż są. Widzę tam coś takie malutkie. Nie wiadomo do czego. No ta pogoda była taka jakaś dziwna, mokra. Szukam, szukam winogron. Wtedy widziałem, było mniej liści. Nie, nie ma. Są, oczywiście, że są, ale nic z nich nie będzie. Tobie tylko powiem. No ale jak już tu jestem, no to zobacz czarną porzeczkę. Trochę zacząłem ją obrywać. Pokażę ci może od dołu. Jest mnóstwo tego. Dużo spadło, zobacz, tam ile leży. No bo tu już jest po ptokach, jak to mówią. Dzisiaj będę chciał to resztę zerwać, co została. No bo szkoda mi tych owocków. Ładnie owocowała sobie. Już jest część uschniętych. No mówię, dużo pospadało.
Ile uda mi się zebrać, to zbiorę. O, tu też mam pomidory, zobacz. Bałagan się zrobił, bo to jedne przestawiałem, jedne odstawiałem, podlewałem. Powiem tobie, że no, truskawki zdjąłem na dół. Powiesiłem pomidory, te do wiszących. Reszta stoi sobie jakby na ziemi. Te niektóre, o zobacz, ten w ogóle nie wyszedł. Taki słaby. No tutaj zobacz, no jakbym wsadził niedawno. Ale niektóre jakoś tam urosły. Tak, to jest eksperymentalne bardziej jak prawdziwe uprawy, no ale <laughs> kombinuję jak mogę. No zobacz tutaj, pamiętasz? W mirabelkach. Nic, ani drgnęło to. Niepotrzebne te patyki są. Muszę powystawiać je bardziej na słońce. Nic. Tak jak z kubka wyciągłem, tak jest. Chwasty ładnie. Mirabelka poszła w górę, ale pomidory nie. O, zobacz, tutaj też ładnie się, no mówię, muszę na słońce powystawiać, żeby to sobie ładnie jeszcze rosło. No chodź dalej. O, tutaj pokażę tobie. Też krzaczek w doniczce. Taki typ jakiś. Nie bardzo, muszę... Chociaż nie wiem, czy zaznaczałem wszystkie. No bo te niektóre ładnie sobie rosną, a niektóre nieładnie. W przyszłym roku dobiorę je lepiej. Zobacz, tutaj wyjeżdżałem w krzaki, powstawiałem. Owoce są. Aby się zaczerwieniły i będzie można je pozrywać. No gąszcz, tak jak mówię, poszłem na całego, że akurat w tym momencie, kiedy rosły, kiedy warto by było je tam trochę przypilnować, to sobie pojechałem. No ale jak widzisz, niektóre odmiany dały radę. Nie wszystkie miały patyki, no ale jak widzę takie patyki, wiesz, żeby się przytrzymać. Ale przytrzymują się innych gałęzi. No tu zrobił się taki busz i dżungla. No dzisiaj jest tak bardziej sucho, bo nie pada z nieba. Chociaż wiesz, rosa wszędzie, to więcej błota niż to warte.
No ale ruszę coś. Będę musiał coś zrobić. Trawy chyba nie skoszę. Zobacz, jaka brzydka. Ale sam się przejmować. No tutaj, zobacz, mirabelką pasuje. Winogrona idą cały czas do przodu. Czyli to chyba tylko bardziej ozdobne, a nie takie na owoce. Znaczy takie tak hoduję, bo mało tutaj będzie. Rabarbary, zobacz, coś tam rośnie. Liście są. Tu ślimaki jakoś tak mniej zżerają, bo z drugiej strony to mi strasznie opędzlowały. No chodź, pokażę ci tu, o. Pamiętasz go? Tu był taki duży rabarbar. Ja już pozrywałem tam z 5 takich grubych, ale takich naprawdę grubych łodyg. Zamrożę do kompotu. Wiesz, o co chodzi. Tu jak było, tak jest. Trzeba trochę tego krzaka przyciąć. To drzewo trochę obciąć, bo jest za wysokie. Za dużo cienia daje. Nieładnie już wygląda. No i widzisz te tutaj jakieś małe owoce. Co to jest? Moje niskie. No, jak widzisz, coś jest. Tamte. No, nie ma nic. Zobacz, uschnięte totalnie. Nie, żeby nie miały tu wilgoci, tylko no nie pasuje im klimat. Tu to samo. Myślałem, że będą jakieś takie dość duże, wysokie. Ale to jak widzisz, rosną chwasty. Wyjeżdżałem, nie było tyle. No. Tak to jest. Jak się zostawi takie uprawy bez opieki. Chociaż za dużo by nie było, tylko że mówię, że nie było mnie bardzo długo. Kilka tygodni i to wszystko tak rośnie jak chaszcze. Tu pamiętasz, mam lubczyk, no to lubczyk se rośnie. Ale obrósł całe drzewo. <laughs> Nie widać tam tego, no do tego kwadracika, co ja mam, ale do tego dochodzą te pnącza. One są bardzo szkodliwe, jak dla mnie. No ale co zrobić, bo się pną po tym wszystkim. O, tu te truski, chytruski też już trudno, trzeba je zostawić. Maliny te, co zostały zjedzone, to zostały zjedzone. Trochę ptaki pomogły. A jeżyny, co się stało? Zobacz. Ta podpórka, co miałem, to mi tak rypła.
I wszystko leży na ziemi. O tam, widzisz deskę? Może jakąś ją podniosę jeszcze. O, bo to no opór taki był tych jeżyn. Trochę deszczu, może wiatr. I się złamało. Ale cieszy mnie, bo jeżynki dochodzą. Będę miał czas, trzeba będzie robić kompociki. O, zobacz. No są. Masa. Widziałeś? Ile tych owoców i dobrze dojrzewają. Tak raz na jakiś czas któraś się pokaże i tak przez... Nie od razu wszystkie w 2 dni, tylko tak przez tydzień, 2, 3 będą sobie dojrzewać. Zależy od pogody, słońca i w ogóle. O, tu co przywiązałem, to zobacz, jak się wygiął pod ciężarem owoców. O, ten się na tej trawie położył, to jeszcze mu tam lżej, ale... A, już ptaszki obskoczyły to, co było do obskoczenia. Zobać. Czyli już mi kosy podjadają. No tutaj bób ładnie urósł, powiem tobie. No zobacz. Takie ma stronki fest, jak to bób. Tam jest ich mnóstwo. To samo tutaj. Widzisz? Muszę się wziąć, bo ślimaki się dobierają. No nic nie zrobię ze ślimakami już. Jest mokro, wilgotno. Tego boba trzeba pozbierać. Już taki dość fajny. Oj, oj, oj. Się wygiął. Widzisz? Fasolki takie długie. Grube, ładne. No tutaj jak widzisz te pomidory, co wsadzałem, co przywiązałem, to tak się chyba za dużo nie ruszyło do przodu. No, dobra. Nie ruszałem tego przez kilka tygodni. Trudno. Ach, zobacz tutaj. O, ten chyba urósł. Minimalnie. Może coś będzie, ma kwiaty. Wykopki trzeba zrobić, bo ziemniaki wychodzą już na zewnątrz. Tych tutaj nie zdążyłem podwiązać. Wyciąłem tylko lubczyk, pamiętasz? O, mlecz ładnie urósł, ale reszta no tak sobie. A co z tymi tutaj? No można powiedzieć ruszyły, ale to taki gąszcz. No zobacz, jak ładnie wyszedł na zewnątrz. No, coś tam kwiaty jeszcze są. Gdzieś tam jakiś pomidorek zielony. Co niektóre wyszły fest, fest do góry. No jeszcze malinkę widzę.
Widzisz? Jaka ładna. Ptaki nie zdążyły jej zauważyć. I została. A reszta. Będziemy obserwować. Muszę przerzadzić je tutaj trochę. Chodzi mi o liście te od dołu, żeby miały przewiew, bo szybko chorobę złapią jakąś. Rosną sobie jak rosną. Przeszkadzać aż tak to im nie będę. I fajnie by było, żeby z tych wszystkich kwiatów chociaż z połowy to te pomidorki były, no ale no mówię, zimno, zimno. Ja się przeraziłem, jak wylądowałem. U nas 3 dychy, ponad 20. Taka fajna duchotka, a tutaj potraktowało mnie tak. Nie dość, że zimno, to pada i to taka pogoda w tym roku. No co zrobisz? Taki klimat tu mamy. Mam nadzieję, że nie wszystko stracone. Zazwyczaj po wakacjach ja jakoś doprowadzałem do porządku. No widzisz, jest zielono, ale coś tam widać. O, jak tutaj mamy pomidorka małego. To trzeba chyba dowiązać do jakichś patyków. Bo zaraz to wszystko spadnie. A co zresztą, no, muszę zadbać w jakiś sposób. O, tutaj już trochę wyciąłem lubczyków i selerów. Bo miałem mnóstwo, wiesz, takich nasion wyciągniętych. O, co ze słonecznikami, no. Coś tam jest, ale takie zmoknięte. Tu jeszcze nawet nie puściło. Ach, patrz jakie zielsko. Choineczka tam zarosło, wszystko zarosło. No ten jest strasznie duży. O, cię krorek, zobacz. Patrzałem, czy dobry. No ale nie idzie przejść teraz. Te pomidorki tutaj na słońcu. Coś się dzieje. Zobacz, bo na słońcu. I mają deszcz. Te tu też. No mówię, przewiesiłem już na drugą stronę. Te gorsze zostawiłem. O, takie jak ten. Tu tylko jeden się zmarnował.
No rośnie coś, ale to takie, wiesz. Cieszmy się z tego, co jest. Groszek muszę poobrywać, posuszyć, połupać i będzie na przyszły rok. No myślałem, że tutaj ten rządek jakoś da radę, ale no coś jeszcze jest zielonego, nie? A gdzie tych groszków? No nie zostały zjedzone. Te już od tych deszczów kropki dostały. Jakieś zgnilizny. No jest ich masa, zobacz. Ja je poobrywam, poobrywam. I mówię, będę miał groszki na przyszły rok do zasiania. Też zacznę trochę wcześniej, żeby było co wszamać. Trochę tak w ziemi od razu, trochę tak z kubeczków. Tam szybciej rosną w szklarni. A właśnie, szklarnia. Och, już idę. O, się tak przy okazji tą suszkę ci pokażę. Coś obetnę, coś może jeszcze będzie. Nic nie jest na 100% stracone. Ale o, ziemniak se wyszedł. A są kwiaty ziemniaka. Och, kolejny wysoki słonecznik. Ładny. Ja sobie tutaj zahaczę. Ło, bo to lata jak chce. O, widzisz. No tutaj butelki z wodą, bo podlewałem. O, tu ten ogóras taki. Wiesz, który? Czy to kabaczek, czy cukinia? O, czekaj, tu mam go. Gdzieś jest taki jeden. No, tamten drugi był tam. No i się zmarnował. A co tu się dzieje? No dżungla. Obrywałem liście, ale wiesz jak to jest. Tutaj już zacząłem je wiązać, bo to wszystko leżało. Ta cukinia, powiem ci, kwiatów ma. Trochę miejsce tu tylko zabiera. A i zerwałem kilka ogórków. Nie wiem, nie widzę więcej. Tu ogórki były. Szkoda, żeby się zmarnowały. Surówkę, mizerię zrobiłem i zjadłem. No, o taki, z takiego krzaczka gdzieś tam były. Gdzieś tam dyndały. No a tutaj co? Pomidory. To ostatnie. W tym kwadraciku.
No, podlałem i jakoś nabrały wigoru. Czekaj, chodź tutaj. Widzisz, jak ja to hoduję? O, a tu już jeden zleciał. O, bo się nie miał za co zahaczyć. Na razie go hacznę tu. Później tu przyjdę. No dobra. Gdzieś go tutaj machnę na inne krzaczory. No bo to fest urosło tu wszystko. Zobacz. Tam są kwiaty. Niedługo będą wychodzić poza tą budkę moją. To się nazywa ogławianie. Żebym przyciął czubki, to by nie rosło do góry. Ale tam. Niech se rośnie. Lubię taki dzicz i dżunglę. Muszę je troszeczkę, tak jak mówię, przywiązywać, połapać, żeby nie pospadały do końca, bo z owocami będzie ciężej. Wilków też nie obcinałem. Niech se rosną. No tak jak patrząc, to zielonych jest mnóstwo. No zobacz. Są zielone. Choroby nie ma, bo nikt tu nie włazi. Muszę tylko właśnie trochę popodlewać jeszcze doniczki, chociaż wydaje mi się, że one sobie przez ten cały czas naciągnęły. Wyszły korzonki przez dziurki od wiaderka i się tam zakorzeniły, a że padało na zewnątrz, także ziemia jest wilgotna, także sobie wodę czerpią i inne minerały po to, by rosnąć. No tak wygląda moja szklarnia, tak zwana, bo to poliwęglan jakiś taki, sam go kleiłem. Aj, mówię, w tym roku chyba koniec. Zrobię nową konstrukcję. Postawię nowe plastiki, <laughs> żeby to miało ręce i nogi, bo tu się dziury robią. A przyjdzie wiatr, to i tak to wszystko rozwali. No cieszą mnie te zielone pomidorki. Czekam, kiedy tylko zaczną się czerwienić i będzie można je zrywać. No muszę ogarnąć tu troszeczkę. Wiadomo, trochę liści trzeba przyciąć, bo tutaj to już naprawdę jest kocioł. Jak nie będzie listków, będzie bardziej taki przewiew. No a właśnie takie nieprzewiewy to ściągają różne zgnilizny, różne choroby. A tu widzisz, chcę wyjść na zewnątrz.
Ale zobacz, trochę tego jest. No przyjdziemy tu za tydzień, to ci pokażę, jak to już ustawiłem. No tak to jest, trochę mi żal tych wakacji, bo było bardzo fajnie, ciepło. Zwiedziłem mnóstwo fajnych miejsc. Tak, w Polsce, w Polsce, nie żadne tam Turcje, ci co tam popularne jest w tym roku. Włosy mam, także niczego nie będę przeszczepiał. To co? Muszę powiedzieć tobie, żebyś się trzymał. Mam nadzieję, że miałeś super ekstra turbo wakacje. No szkoda tej pogody tutaj, ale takie życie, jak to mówią Indianie. Nie można mieć wszystkiego. No to co? Trzymaj się. Na razie.